Rafał, w kształcie cygara. Bo przez lornetkę się patrzy.
Przez teleskop patrzą. Łap to, cokolwiek to jest.
Ale ty mnie nie
Tak?
Cokolwiek jeszcze wyjdzie. No.
Ja
Oprócz tego.
Co się z tym działo?
Leci równo.
Ja go.
Teleskop mówią, że widzą, że to cygaro.
Czekaj, yy, Adrian. Podejdź, podejdź Adrian.
Podejdź do pana, do pana.
Podejdź, kto może podejść do mnie? Wiesz, co ja się oprze od ciebie, dobra?
Ja spać.
Daj się tutaj ode...
Weź w ten sposób.
Dobrze, dobrze, dobrze stoisz. Nie, nie, nawet, nawet tak dobrze, czekaj. Możesz stać prosto, bo ci ciężko. Stój prosto zupełnie, dobra? Prosto?
Druga dziesięć.
Widzisz, nie wiesz, dobra.
Jest, jest dwanaście. Pod koniec dziesiątej, pod koniec dziesiątej minuty
Nie mogę go więcej już ściągnąć, wiesz, ale... Zobacz, go mam na kamerze, wiesz?
jedenaście.
On jest nisko dosyć, wiesz? To nie jest satelita, to jest jak samolot, wiesz?
To co innego.
Tak, już mi uciekł.
Zauważyli to,
To samolot, to...
Nie, nie, to-
Zauważyli to z tym teleskopem.
Mhm.
To?
Mniej więcej,
Oni mają kamerę przy teleskopie?
nie wiem.
Nie ważne, czy widzieli, co widzieli.
tam, No. Leciało równo, tak? Nadal leci.
Jeszcze go trzymam, wiesz? Mam go w kadrze, ale jest coraz mniejszy, bo rozumiesz? Za zgnikiem i za dom. O, już mi uciekł, czekaj, czekaj.
Właśnie. Z filmem z kawałkiem domu i drzewa.
Tak, jest kawałek domu, tak, jest teraz akurat.
To jest ważne.
Co to jest w końcu, bo ja się na tym nie znam.
Czekaj, czekaj, słuchajcie, to jest kula światła.
Wypytamy się od teleskopu za chwilę, spoko.
Dobra, uciekł mi z tego, ale ja mogę się przesunąć teraz za...
Jeszcze go mamy, no.
Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze przesuniemy się, bo ja nie chciałem się żeby wiesz.
Tu gdzie ja stoję, no.
A może jakiś szczegół się złapie, wiesz, może gdzieś ucieknie. Był huk? Dlaczego? W jakim sensie?
Bo jak zbiegaliście, ja myślałam, że coś się wali.
A. Czekaj.
Pod chmurami?
Jeszcze jest?
Pod chmurami, no.
Jest. Ale jak on mi, on jest tu kamery już zdaje się, że mi... Nie mogę go już złapać.
Ciekawe tego,
Nie, nie, to mi przeszkadza ta chyba ten dom, wiesz, bo ten dom łapie się w kadr i gubi się.
Nie, jeszcze jest.
Już tak, już za daleko jest. To już jest za daleko. Jesteśmy tutaj, teraz musimy podejść i zapytać, co kto widział.
Sądzę, że to był I S S, znaczy to, co przelatywało, to, co widziałem tam, wydaje mi się, no mówią, że chłopaki, że to był ten, że to była raca ponoć, także ja byłem troszeczkę pod, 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 podekscytowany.
Nie, no taka raca, ja to filmowałem tam, jak leciała przez cały czas. To To, to,
A nie, to mówisz o tym, bo myśmy widzieli jedno, równocześnie, pojawiło się na niebie coś.
A to się jakoś tutaj coś
Y, y, ja bym powiedział, że to był I S S, ta stacja orbitalna i, i dobrze by było, żeby chłopaki sprawdzili w internecie y, y, czas y, i, i, i tor przelotu.
dziesięć po dziesiątej.
Nie, to na stronce NASA można to sprawdzić, także to było raczej I S S, ja to wyłapałem teleskopem i no, był to jasny punkt świetlny, ale sądzę, że to był I S S.
A kto?
Ale to może być takie wrażenie, Znaczy, złudzenie jak złudzenie. To jest taka, taka, taki uboczny skutek przystosowywania się oka, do tego, że światło przed chwilą padało na te...
Oka.
Oprócz tego punktu świetlnego przez lornetkę było widać jeszcze ciemną taką smugę za tym punktem świetlnym. Także Widziałem, tak mi się wydawało, że chociaż obraz mi trochę drgał i ciężko było dostrzec, ale mi wydaje mi się, że, że nie tylko był tam ten punkt świetlny, ale było coś z tyłu jeszcze.
A przez lornetkę patrzyłeś? Widziałeś to?
Coś ciemnego, tak jakby taka kreska właśnie. Tak to wyglądało. Widział to też yy, tutaj jeden z kolegów, tylko nie wiem, gdzie on jest.
I S S naturalnie.
No to masz tam niezły zoom w tej kamerze, bo ja to nawet przez lornetkę też nie widzę.
No. Nie, właśnie
E, e, stronka, która, wiesz, albo program, który pokazuje e, mapę i tor przelotu.
No właśnie to...
Aha, coś takiego, to byśmy, wiesz, ciężko teraz...
I radar, i tor, i tor przelotu, i w ogóle, no. Już mógł siąść do tego, no.
A wysokość pokazywał, tam pisze?
E, powiedz mi, czy na przykład e, można wziąć pod uwagę, czy, czy przelatywał, powiedzmy, e, w pobliżu e, Jowisza.
Mm, tego nie umiem, no. Mm.
Byśmy mogli to, wiesz, bo on stosunkowo blisko Jowisza przelatywał.
Nie no, satelita. Satelita przecież do, na, koło Jowisza to chyba nie leci tak
Nad Afryką? Nie było widoczne?
Nie, nie,
Nie mieliśmy
daleko.
nie, nie, chodzi o to, czy, czy po
widoczne.
Mam pytanie.
prostu... So...
Czy ta, jeżeli to była satelita, ona mogłaby być nad Afryką? I by była tak widoczna?
No, nie, sądzę, że nie. Gdzie my tu mamy południe?
Ta aureola przelatywała nad Afryką.
Wiesz, bo my włączyliśmy wszystkie, a on pokazywał nam domyślnie chyba tylko widoczne.
Nie no panowie, no bez przesady, no gdzie tu macie Afrykę, wiesz?
Wtedy nic nie było.
Nie,
No
Na widoczne.
ja, ja...
bądźmy rozsądni, tutaj jest bez przesady, no to nie jest taka odległość, ja nie wiem, no ja...
Nie, ale zanim włączyłeś pokaż wszystkie, to on zaznacza domyślnie te widoczne.
Tutaj jakieś...
No.
Panowie, jest sprawa tego typu. To był obiekt bardzo jasny.
Według, według programu nie był...
E, I S S jest, powiedzmy, najjaśniejszym e, e, obiektem i jest, powiedzmy, widoczny gołym okiem e, mniej więcej jak to.
I S S był nad Afryką daleko wtedy, no.
Jest bardzo jasny. Jest, jest, nie ma drugiego takiego e, e, sztucznego satelity, który jest tak jasny.
No ale on jest nad Afryką z tego, co tutaj mówi.
Wtedy był nad Afryką, no.
No to, no to w takim razie może...
Nad Ocean Indyjski leciał sobie, no.
No to w takim razie to musiało być coś innego, bo e, e, I S
To musiało być coś innego.
Według programu nie mieliśmy satelitów w naszym polu widzenia, no.
S...
No.
No to jest śmieszne, bo ja w pewnym momencie zwątpiłem, bo to się zachowywało faktycznie jak satelita, jak I S S, bo wiem mniej więcej jaką ma jasność, bo często zaglądałem na stronę, patrzyłem, o której będzie przelatywała, wychodziłem na, na taras i patrzyłem i zawsze to się wszystko zgadzało. I mniej więcej ta jasność, ta, ta, ten kolor, ten kolor był mi troszeczkę za, za ciepły.
Za, za jasno.
Za ciepły. Nie, nie, mówię o, o barwie, o, o, o tonie.
Aha. Mi się wydaje, że to za nisko leciało na satelitę.
Nie, to, to, to co my widzimy, nie świadczy o wysokości.
No właśnie.
Jeżeli on, powiedzmy, dalej tam, powiedzmy na... Gdzie tam jest południe teraz? E, tak, tam będzie południe.
Na południu. Tak.
Jeżeli da, on przelatuje dalej na południu, to dla nas on będzie nisko. On leci na swojej wysokości czterysta trzysta kilometrów.
Rozumiem, że z takiej perspektywy.
A jeszcze